W sezonie mecz tych drużyn rozegrany na Santiago Bernabeu dostarczył kibicom niezwykłych emocji. A to dlatego, że Real Madryt walczył o tytuł mistrzowski i potrzebował zwycięstwa, a Mallorca absolutnie nie zamierzała wielkiemu rywalowi sprawy ułatwiać. Zespół z Balearów długo prowadził aż do 68 minuty, a Real tytuł mistrzowski zapewnił sobie dopiero w ostatnich 10 minutach. Wygrał tamten mecz 3-1 i został mistrzem kraju, a tym razem o zwycięstwo nie było wcale łatwiej. Już na początku spotkania Mallorca powinna egzekwować rzut karny za zagranie ręką, nawet podwójne przez Gabriela Heinze. Jednak arbiter nie zauważył przekroczenia przepisów przez Argentyńczyka. W 11 minucie Real objął prowadzenie 1-0. Popisową akcję rozegrał będący ostatnio w świetnej formie Robinho. Sprytnie piętą odegrał piłkę do rodaka Marcelo. Ten dośrodkował w pole karne i Robinho zdobył bramkę po chyba najdziwniejszym w jego karierze strzale głową. Właściwie piłka odbiła się od głowy Brazylijczyka, przelobowała bramkarza Luxa i wpadła do siatki. Centra Marcelo, następcy Roberto Carlosa na prawej obronie i piłkarz Lux, bramkarz Majorki, musiał wyciągać futbolówkę z siatki. Majorka odpowiedziała niemal natychmiast. Zaledwie 3 minuty później Ariel Ibagaza zagrał do Fernando Vareli i wychowanek Betisu, rozgrywający świetne spotkanie, szczególnie w pierwszej połowie, po raz pierwszy tego dnia pokonał Ikera Casillasa. O tym, że defensywa Realu nie jest monolitem, Bernd Schuster przekonał się jeszcze kilka razy, a Iker Casillas był bezradny. Co ciekawe, piłkarzem Realu Madryt zainteresowany jest Tottenham, prowadzony przez szkoleniowca Sewilli Juande Ramosa, i właśnie Juande Ramos nie ukrywa, że widziałby w kadrze angielskiej ekipy właśnie bramkarza Realu Madryt. Minęły kolejne 4 minuty i znowu mieliśmy zmianę wyniku. Po raz drugi tego dnia nie popisali się sędziowie na czele z głównym Fernandezem Borbalanem, który uznał gola Robinho strzelonego z ewidentnego spalonego. Na powtórce wyraźnie widać, że w momencie odgrywania piłki przez Raula Robinho był na spalonym. 2-1 dla Realu Madryt i żadne to pocieszenie dla kibiców Majorki, że pan Borbalan otrzymał od dziennika Marca notę 0. Zespół z Balearów mógł podłamać się takim obrotem sprawy, ale dalej konsekwentnie nękał bramkę Casillasa. W 19 minucie mógł być remis, ale Portugalczyk Nunes trafił w poprzeczkę. Co się odwlecze, to nie uciecze. To przysłowie znalazło swoje potwierdzenie w 37 minucie. Tym razem po zagraniu Ariela Ibagazy przepięknym golem popisał się znakomicie dysponowany tego dnia Fernando Varela. Najładniejszy gol kolejki i remis 2-2. W pierwszej połowie Real szukał kolejnych szans, jednej z nich nie wykorzystał były obrońca Manchesteru United Gabriel Heinze.
Swoich okazji szukał także Raúl, który ostatnio może poświęcić się tylko grze w Realu. Selekcjoner reprezentacji Hiszpanii nie powołał go do kadry na ostatnie mecze eliminacji Euro 2008 ze Szwecją i Irlandią Północną. W kadrze znalazł się za to bramkostrzelny napastnik Majorki Dani Güiza, ale o nim będziemy jeszcze mówić. Do przerwy na Santiago Bernabeu mieliśmy remis 2-2. Po przerwie dalej nikt nie narzekał na nudę. Zaczęło się od groźnych akcji gospodarzy. Robinho odegrał do Ruda van Nistelrooya. Holender w stylu Robinho pociągnął niemal do końcowej linii boiska. Zamykał tę akcję Wesley Sneijder, ale Holender spóźnił się i o dużym szczęściu mogli mówić obrońcy Majorki. Piłkarze Gregorio Manzano, psychologa z wykształcenia, podeszli do tego spotkania absolutnie bez respektu dla rywala. W 58 minucie Majorka znowu prowadziła. Po zamieszaniu przed polem karnym piłkę niefortunnie odbił Mamadou Diarra, a z prezentu bezwzględnie skorzystał Dani Güiza. To już siódmy gol w tym sezonie reprezentanta Hiszpanii, któremu powołania do zespołu Luisa Aragonesa przed tym meczem pogratulował wielki nieobecny reprezentacji Raúl. Ale napastnik królewskich wcale nie jest dużo mniej skuteczny od piłkarza z Balearów. Raúl wykończył kolejną indywidualną akcję Robinho i na swym koncie ma już 6 trafień w tym sezonie Primera Division. Raúl dopełnił formalności, a propos Brazylijczyka, hiszpańskie gazety poświęcają ostatnio Robinho dużo miejsca i podkreślają, że przemiana Brazylijczyka na lepsze miała miejsce po słynnej imprezie Canarinhos, czyli reprezentacji Brazylii w Rio de Janeiro. Brazylijczyk kilka minut później mógł znowu wpisać się na listę strzelców. Przekładanka już charakterystyczna dla tego piłkarza i niewiele zabrakło, a trafiłby do siatki rywali. Piłka minimalnie poszybowała nad poprzeczką. W 73 minucie kibice gospodarzy mieli powody do radości. Bardzo dobra akcja w wykonaniu piłkarzy Bernda Schustera. Ruud van Nistelrooy znalazł sposób na to, aby Argentyńczyk Lux po raz czwarty wyciągał piłkę z siatki. Znakomite zagranie Gago do Raula, który natychmiast uruchomił holenderskiego napastnika i Ruud strzelił swojego szóstego gola w tym sezonie. Od 73 minuty Real prowadził z Majorką 4-3 i mimo starań ze strony obydwu drużyn wynik do końca nie uległ już zmianie. Bernd Schuster mógł być zadowolony z rezultatu spotkania z Majorką, ale obecnie nie jest zbyt szczęśliwy z innego powodu. W związku z przerwą na reprezentację z klubu wyjechało mu aż 14 zawodników. Do dyspozycji ma 9 piłkarzy z pierwszej kadry.
Treningi wznowił Jerzy Dudek, a do wąskiej drużyny Schustera dołączyło kilku zawodników z rezerw Realu, w tym dwóch Polaków, Krzysztof Król i Kamil Glik. Być może Bernd Schuster włączy ich do kadry na mecze Copa del Rey. My liczymy na szybki debiut w Primera Division. Real pokonał Majorkę 4-3 i utrzymał pozycję lidera. Majorka mimo porażki pozostała na 9. miejscu.